Cześć! Dzisiaj chcielibyśmy Wam opowiedzieć o zagadnieniu, który, które jest bardzo ciekawe, a mianowicie o zależności stref tętna, stref wydolności do stref mocy, bo to jest taki temat, który pojawił się właśnie w momencie, kiedy, kiedy moc stała się takim parametrem również u kolarzy i też to jest badane. Natomiast u biegaczy dopiero od niedawna pojawiła się ta możliwość, jak wiecie. I chcielibyśmy po prostu Wam przedstawić bardzo ciekawe zagadnienie w oparciu o test profesora Żołędzia. Grzegorz, wiem, że, że robiłeś ten test właśnie na sobie. Powiedz, jak, jak się to kształtowało, jak, jak, jakie są efekty tego, tego testu?
Znaczy, test Żołędzia stosowałem od nastu lat, bo jeszcze jako zawodnik pozował, trenował na nim Robert Korzeniowski i wielu zawodników, którzy się spotykałem. Eee, jakby ma na celu określenia przede wszystkim tej, tego progu tlenowego i prędkości na tym progu. Eee, poprzez to, że wykonuje się sześciominutowe odcinki z dwuminutową przerwą. Eee, pierwszy zaczyna się pięćdziesiąt uderzeń poniżej e, tętna maksymalnego, kończy się ostatnim dziesięć uderzeń przed tętnem maksymalnym. E, Fajnie jak go znamy, bo czasem potem dziwne zaskoczenia są. E, Akurat u mnie tu nie było problemu. E, Niemniej jednak e, zawsze można przyjąć mniej więcej dwieście dwadzieścia minut bieg. To jest takie szacunkowe, ale czy są dużo innych, ale myślę, że każdy tam gdzieś jak ktoś biegał, biega z tętnem, no to nawet na tych zawodach widział gdzieś tam swoje.
No, bardzo szacunkowe, tak.
No i tak wykonuje się ten test, że po każdym sześciominutowym biegu zapisuje się odległość, jak się wyliczyć prędkość jakby, plus yy, yy, kwas mlekowy pobiera się z palca. No jeśli skok kwasu mlekowego będzie więcej jako zero przecinek pięć milimola, to poprzedzająca prędkość jest tą prędkością taką graniczną, do której tak naprawdę nic się nie dzieje w organizmie. Potem jest tak zwana strefa mieszana, ona albo jest, albo nie ma. Są zawodnicy, którzy, którzy mają tylko jakby fajną wypracowaną strefę tlenową, a potem już praktycznie jest strefa beztlenowa, tak, tak, także oni muszą szczególnie uważać w swoim treningu i są narażeni na to, że po prostu pracują tylko praktycznie na tych przemianach tlenowych, no bo jak wejdą w beztlen, no to zostaje im kilkanaście minut i, i jest po wszystkim.
Bardzo wąską tą. To szybko, szybko się zakwaszają. Tak.
Fajnie jak ta strefa właśnie pomiędzy jest długa, bo tam praktycznie się wszystko dzieje, szczególnie w maratonie. No i określa się wtedy właśnie tą, tą, tą prędkość progową. Także tak można powiedzieć w skrócie wygląda test Żołędzia. A można określić również przez wszystkie inne parametry związane na przykład z testem wydolnościowym i tak dalej, do odmowy, tam już poprzez skład wydychanego powietrza, ale tutaj fajnie określają te prędkości, na których można biegać. Mi się bardzo sprawdziło, bo prędkość wyszła mi z testu na poziomie sto sześćdziesiąt tętna niecałe, trzy czterdzieści sześć na, na kilometr, a przebiegłem maraton trzy czterdzieści cztery, więc można powiedzieć, że prawie, prawie trafione.
No tak.
Średnie tętno co prawda było wyższe, bo wyszło, wyszło mi na poziomie stu sześćdziesięciu czterech uderzeń, więc generalnie no, te pięć uderzeń wyżej, ale już po e, trzydziestym kilometrze no, poszedłem, można powiedzieć, nawet powyżej strefy tej beztlenowej i ostatnie czterdzieści minut pozwoliłem sobie na poszaleć, stąd też to tętno trochę się podniosło.
No i tam biegłeś już w, w okolicach mocy krytycznej właśnie, na samej końcówce, czyli jakby dokładnie w tej strefie już na granicy tego beztlenowego progu, prawda?
Tak, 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 dokładnie.
No dokładnie, więc czyli można powiedzieć, że jakby jest bardzo fajna korelacja pomiędzy tymi strefami tętna i strefami mocy.
No tak, no ja jeszcze generalnie też jakby wyznaczyłem, nie robiłem typowego jakby wyznaczenia, tak jak tam Palladino proponuje, czy, czy jakiś tam dziewięć trzy, czy jakiegoś innego protokołu.
Mówisz o protokołach testów.
E, wpisałem swoje tętno średnie, może tętno, czas jaki na dziesięć kilometrów.
Mhm.
E, bardziej był to czas wtedy na ten moment rzeczywisty, no bo ta moja życiówka jest w granicach trzydziestu dwóch minut, tam dwudziestu sekund. E, wpisałem prawie trzydzieści cztery. E, ono mi to przeliczyło, że ta moja moc krytyczna jest w granicach tam trzystu dwudziestu watów.
Tak.
E, I zakładając tego te zero przecinek dziewięć czy dziewięćdziesiąt procent, no to e, tam było w granicach dwustu osiemdziesięciu, osiemdziesięciu trzech watów. No powiem, że przebiegłem na dwieście dziewięćdziesiąt jeden średnim, e, z czego ostatnia dziesięć kilometrów powyżej trzysta trzy, trzysta cztery średnia, więc gdybym jakby utrzymał równe tempo, e, takie jak zakładałem, bo w granicach dwustu czterdziestu liczyłem, tego wyszło, że trochę potem było szybciej, dlatego było dwa trzydzieści siedem, to myślę, że akurat by się to prawie idealnie, e, można powiedzieć, sprawdziło, że, że ta średnia e, moc byłaby taka, jaką żeśmy wyznaczyli przed.
No tak. Tak, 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 tak. No tak, no tak. A powiedz mi, jak w ogóle oceniasz, bo teraz bardzo modne stały się testy, jeżeli chodzi o wydolność na bieżni mechanicznej robione, też pobierany są poziom mleczanów i tak dalej. Jak, jak w ogóle oceniasz tego typu testy?
Ja mówię tak, jeśli ktoś ma trenera, który umie z nich zrobić pożytek e, i sam jest świadomy tego, po co mu jest to potrzebne, e, to można je robić. Bo też mam dużo doświadczenia, że dla niektórych nadmiar informacji to jest dezinformacja.
To prawda, tak.
Ludzie zaczynają wariować, patrzeć w G P S, biegając na stadionie i oni mówią, że oni biegli, przebiegli tysiąc dwieście, tysiąc dwadzieścia metrów, a nie tysiąc, gdzie mają od centymetra do wyliczone wszystko, a po prostu, no bo G P S im tyle pokazał. Po prostu nie dajmy się zwariować. On ma być pomocny, uważam, w miejscach, gdzie nie jest to oznaczone. Bardzo rzadko mi się, powtarzam, bardzo rzadko mi się zdarza biegać na G P S jakiekolwiek mocne odcinki. Zawsze biegam namierzonych. Jeśli to są jakieś kilometrówki, czterysetki, cokolwiek, coś, co ma znaczenie, ważny trening, to naprawdę nie zdarzyło mi się, chyba że pojechałbym w jakieś nieznane miejsce, żeby robić to na, na G P S-ie. Więc tutaj te wydolnościowe też badania są fajne. Ja uważam, że warto wydolność na bieżni zrobić do odmowy, bo to jest tylko jakby dla mnie osobiście określenie najbardziej to takie to, jaką, jaki tak naprawdę mamy silnik.
W danym momencie.
Czyli nawet nie tyle w danym momencie, jaki mamy silnik, bo to się tak za dużo nie zmienia.
Mhm. W ogóle.
Jeśli to nam dała mama albo rodzice, bardziej mama, w kwestii takiej, że określany mamy ten, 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 tą naszą V dwa max tak zwane.
Tak, tak, tak.
I to jest tam wytrenowalne, chyba do trzech procent podaje literatura, więc bardziej jakby robimy użytek z tego, że poprawiamy ekonomikę i to nam, to nas rozpędza. Motor jest motor, nie? Czyli inaczej silnik jest silnik, to już mamy właśnie, to możemy określić przez te testy, ale jeszcze jest tak zwana skrzynia biegów i wszystko inne.
Tak.
To jest odnosząc, na przykład porównując to do samochodu.
No tak. <laughs> Tak. Czy technika właśnie biegania na przykład.
Tak, technika biegania, czyli te opory, nie?
No, no.
Toczenia na przykład, już tak porównując stricte do auta, paliwo, czyli to co jemy, to co, to, co spożywamy na trasie, to są rzeczy, które są bardzo ważne.
Tak.
No i, i przede wszystkim tutaj ja bym nie wariował odnośnie tych testów, ale myślę, że warto je czasem zrobić, bo to też jest dla, dla trenera informacja, no z jakim, jaką osobą mamy do czynienia, czy, czy możemy pracować dość ciężko, bo to V dwa max jest wysokie, czy musimy delikatnie.
No tak, no i w sumie jest test profesora Żołędzia, który też nam jakby bardzo dobrze może wyznaczyć te, te, te strefy, a jednocześnie tutaj jeszcze jest taka uwaga, że robiąc test mocy krytycznej, który nie wymaga od, od zawodnika, no, od osoby testującej żadnych wydatków tak naprawdę, tylko wystarczy co jakiś czas właśnie wykonać ten protokół testowy i to też nam rzetelnie oczywiście i to też nam daje pogląd na te strefy, dlatego że możemy je skorelować właśnie bardzo dobrze z tętnem i ten właśnie ten test profesora Żołędzia i, i jego korelacja bardzo ładnie nam to tutaj pokazuje.
Pomaga, dokładnie. Tak. Rzetelnie. No, bardzo blisko były, więc myślę, że oczywiście ja będę to jeszcze, że tak powiem, pewnie dopracowywał, badał na swoich zawodnikach, na sobie również, jak to wygląda, no bo dzisiaj jakby to było coś nowego, coś, co myślę, nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze robił, nawet w Polsce, czy nie tylko, ale, ale no tutaj nam się to trochę sprawdziło, wyszło na maratonie, więc warto, myślę, że w tym kierunku trochę też pójść.
Badał jakoś. Tak. Jasne. A powiedz mi, jakbyś miał powiedzieć o zaletach właśnie te, tego parametru mocy w stosunku do innych parametrów, jakbyś taką podstawową zaletą dla Ciebie, co jest najważniejsze?
No myślę, że to, że mm, widzimy to jakby też na bieżąco, to jest jakby takie podobnie jak tętno, ale że ten parametr jest w miarę stały. On nie zależy od, na przykład od stresu, prawda?
Tak, to prawda.
I tak jak tętno, szczególnie na początku, tętno też również, tak, ono nie zależy od temperatury.
Czyli krótkie odcinki również, jakieś interwały. Tak, tak.
Oczywiście generowanie potem, jakby możliwość generowania to ma jakby drugą sytuację, ale jakby sam parametr jest, jest czujnik.
Tak, tak, tak. Niezależny.
Czujnik, czujnik się nie męczy bardziej, jak jest gorąco albo mniej, to my się męczymy.
Tak. Tak.
Czujnik no, bierze pod uwagę już te najnowsze generacje, nawet opór wiatru, czyli to też jest fajne, bo będzie możliwość jakby dostosowania też do warunków atmosferycznych, więc myślę, że tutaj no, w tej mocy to jest naj, najfajniejsze, że, że można ją jakby, jest też taka dość mocno wyliczalna, bym powiedział, nie?
Tak. Dostosowania do, do warunków. Te, to, tak. Tak, tak, to prawda.
Taka matematyczna, jeśli ktoś lubi cyferki, ktoś, ktoś gdzieś tam e, lubi analizować, chociaż e, są typy, które lepiej, żeby tego nie robiły, e, to żeby robił to trener, e, to w tym wypadku myślę, że jak najlepiej polecałbym właśnie pracę na, na, na mocy.
Tak. Dobra, no cóż, mam nadzieję, że, że te wskazówki, o których rozmawialiśmy i w ogóle opowiedziałeś bardzo fajnie o teście profesora Żołędzia. Myślę, że to też nie jest, pomimo tego, że profesor jest dość dobrze znaną postacią w, w świecie sportowym, to jednak ten jego test nie jest dość powszechny yy, wśród amatorów, a myślę, że warto czasami właśnie wrócić do tych dobrych, dobrych, sprawdzonych metod.
I lekkoatletycznym.
A korelacja właśnie jeszcze z mocą i używanie tego, tego parametru na pewno pomoże nie tylko tym, którzy lubią te analizy, bo oczywiście takich osób jest sporo, ale również tym osobom, które po prostu cieszą się bieganiem, wolnością biegania i niekoniecznie zwracają uwagę na te wszystkie matematyczne, ścisłe rzeczy.
Tak, no ja nie chciałbym też, żeby, słuchajcie, ma być przyjemność tego.
Tak.
Wiadomo, że to ma być kontrola, to jest dodatkowy element, który może nam e, zabezpieczyć nas, żebyśmy się nie przetrenowali, żebyśmy byli gotowi w danym momencie, w którym mamy być gotowi.
Tak.
E, ale z drugiej strony też zawsze mówię, że nie, nie można się zwariować, bo e, znam też sytuacje, w których mówili przede wszystkim kolarze, że jak zaczęli jeździć gdzieś tam stricte na mocy i przestać się cieszyć tym jeżdżeniem, to znaczy jakby się przestali cieszyć jeżdżeniem, bo, bo po prostu byli wpatrzeni w cyferki i w, jakby w, w monitor.
Tak, tak.
A tutaj raczej bym powiedział u biegaczy, żebyśmy to wykorzystywali jako jeden z kolejnych parametrów, które można podglądać, które można zastosować w treningu, a nie starali się zwariować jak z wszystkim zresztą, bo, bo myślę, że, że tak to jest, że czasem się patrzymy na zegarek, który nam już mierzy ileś tam oddechów, ile milisekund trzymamy stopę, jakieś tam dysproporcje i ludzie siedzą i patrzą, ja nawet czasem połowy tych rzeczy w ogóle wyłączam, nie analizuję, bo, bo one nic nie dają z punktu widzenia osoby, amatora biegowego, a nawet czasem trenera, bo, bo po prostu
Tak. <laughs> Tak, tak. No nie, no to są, to są parametry, tak, tak. Tak, tak. No bo też trzeba wiedzieć, jak z nich skorzystać, prawda?
jak nim skorzystać, dokładnie. Lepiej skupić się na dwóch, trzech parametrach, które są bardzo takie stabilne, które są mierzalne dobrze i które można, że tak powiem, używać w taki łatwy sposób.
No o to chodzi. Tak, tak.
Dobra, no mam nadzieję, że y, trochę Wam powiedzieliśmy ciekawych rzeczy na ten temat.
Trochę też namieszaliśmy wam w głowie,
Trochę tak, <laughs> ale będziemy rozjaśniać w następnych wejściach, także życzymy Wam swobodnego, radosnego treningu i niech moc biegnie z Wami.
ale to jest inspiracja.
Cześć!